Cześć, jesteśmy na następnej realizacji w Bydgoszczy. Tak wyszło. Urządzenie pierwszy raz ustawia się do słoneczka. Można ładnie zaobserwować, jak sobie idzie. Bardzo fajna maszyna, idealna do zastosowań domowych, czyli pompa ciepła średniej wielkości rodzina, model T18 od nas, na bardzo fajnych ogniwach. Proszę, jak się ustawia. To już jest kawał maszyny jak na warunki domowe. O, i skończył. Polecamy się. Do zobaczenia na następnej realizacji. Cześć.